To, co do tej pory widzieliśmy, to były nie, niespodzianki. Glaca tak y, zinterpretował Republikę, że cała publika zaszalała. Spodziewasz się takich samych interpretacji?
Nie, nie, no, ja, ja sądzę, że żartuję, ja myślałem, że pytasz o mnie. Słyszałem Maćka Maleńczuka i podejrzewam yy, jego przekorność znam, że zrobi to yy, i fajnie muzycznie, bo jest bardzo atrakcyjny w sensie wokalu, ale też również pomysłu. Patrycji yy, numery znam, w związku z czym to, <laughs> yy, jeden raz zaśpiewamy wspólnie. Także tutaj, yy, tutaj niespodzianki dla mnie nie ma. Zobaczymy, jak odbierze publiczność. Zrobiła utwór Opanuj się. Dobrze mówię, opanuj się, opanuj się. Tak jest. No, pięćdziesiąt siedem lat. <laughs> I kochani, i potem śpiewałem bluesa. Tutaj to, to, to klimaty są znajome, ale cieszę się, że, że w ogóle no, taka formuła Perfect i Przyjaciele. No, bardzo to zaszczyca. Poza tym dzisiaj byliśmy na rynku i w Alei Gwiazd jest nasza, nasza gwiazda Perfektu. Spotkaliśmy prezydenta miasta Opole, także czuję się jak w Hollywood. Zacząłem w siedemdziesiątym szóstym roku jako debiutant z Basią Trzetrzelewską, z Hanią Banaszak. Przeżywałem, umierałem, mieszkałem w takim trzydziestoosobowej takiej sali studenckiej, byłem sam. Kukuruźnik, który grał, którego nie umiałem wyłączyć. I wszystko było dla mnie takie fascynujące. Podałem rękę Maryli Rodowicz, to myślałem, że zemdleję. Potem spotkałem Andrzeja Załuchę, Jonasz Kofta stał gdzieś sobie, potem Wojtek Młynarski, w związku z czym chodziłem i nawet nie śmiałem poprosić o autograf. Potem byłem wielokrotnie tutaj w Opolu, ale to zawsze były wielkie, wielkie przeżycia i dzisiaj mam, no nie wiem co jest, sraczkę, no, to tak zwaną tremę, no, taką nieopanowaną, która już nie przystoi dorosłym artystom, ale to jest zawsze napinka.